Ja pierdzielę. Ale się przestraszyłem. Wyszedł za przynętą. Dzisiaj będę łowił nad stawem, na który próbowałem dostać się bagatela od lat dwudziestu. Staw jest totalnie niedostępny dla ludzi z zewnątrz. W stawie żyją złe i ogromne ryby i planuję dzisiaj pobić swój rekord, jeżeli chodzi o szczupaka. A czy mi się to uda? Zobaczymy. Jesień to najwspanialsza pora roku dla prawdziwych spinningistów. Pełna kolorów i widoków zapierających dech w piersiach. Ryby przeczuwają nadchodzącą zimę i zaczynają skupiać się na intensywnym zdobywaniu pokarmu. O miejscu, do którego się dziś wybrałem, krążą wręcz lokalne legendy o ogromnych rybach z łatwością rwących żyłki grubości powroza. Niewielkie zakupy w sklepie Pleciona i trzy stówy poszły. Wagowo nie jest tego zbyt wiele. No cóż, jakości nie da rady przeliczyć na kilogramy. Siedzi. Jest. Nareszcie. Nie jest to duży szczupak, ale już taki całkiem przyzwoity. Nie, nie za duży.
Kompaktowy rozmiar. Około pięćdziesiąt centymetrów. Nie będę go mierzył. Fajnie, że wziął. Jest, był. Kur... Mać, no. Ładny szczupak był. Ech. Nie zaciął się. Ja pierdzielę. Ale się przestraszyłem. Wyszedł za przynętą. Dziś jeszcze złowię tego szczupaka. Teraz muszę dać mu trochę czasu, żeby dojrzał. Niedługo po niego wrócę. Ach, było branie, ale się nie zapiął. No to od góry. Taka ładna guma była, no. <laughs> Jakby nie mógł do dołu przestrzelić. Ach. Najważniejsze, że coś się dzieje, a szczupaki, chociaż bardzo ostrożnie i nieufnie, reagują na rzucane przynęty.
Pomyślałem, że nieco zmienię scenerię. Postanowiłem wrócić po szczupaka z początku filmu. Jest, jest, mam cię. Jest. Wychodził. Dwa razy wychodził. Dobra, jest. Dobra. Szczupakowi ewidentnie spodobał się Headbanger w wersji Fire Tiger, czy jak to tam się nazywa. W każdym razie ryba jest w koszu podbieraka. Szczupak brał na trzy razy. Podrzucałem mu inne przynęty, ale, ale skusił się tylko i wyłącznie na headbangera. Zaraz go zmierzymy, a właściwie ja go zmierzę i go wypuszczę. Ryba ma sześćdziesiąt dziewięć centymetrów i wzięła spod przewróconego drzewa. Dobra.
Płyń, chłopaku. No i szczupak odpłynął. Właściciel stawu opowiadał mi o ogromnych szczupakach, które pożerały kaczki i szczury, więc pomyślałem, że warto spróbować. Niestety, tym razem ryby były bardziej wybredne. Siedzi. Aj, wypuścił, kurde. Łowię już kilka godzin i najlepiej spisuje mi się żarówiasty kolor fluo. E, wielkim hitem okazał się Headbanger, na którego złowiłem póki co dwie ryby. Miałem jeszcze jedną na slidera, no ale niestety się spięła. No i cóż, no liczę, liczę na duże sztuki. Jeszcze, jeszcze trochę tutaj zostanę. Miałem teraz ładne odprowadzenie, ale szczupak zobaczył mnie i zawrócił. Hm. No nic, nie poddaję się, próbuję cały czas. Liczę na naprawdę spektakularne efekty. Ale było branie na sweepera, ale niestety nie trafił szczupak. Nie zapiął się. Ale to była ładna ryba, aż się zagotowało. Jest. O kurde. Rozpięła się agrafka.
Dobra. Koniec tego dobrego. Kończymy na dzisiaj. Rekordu niestety nie udało mi się pobić, ale jest to jedynie kwestia czasu. Na pewno tu wrócę. Myślę, że woda musi jeszcze trochę się schłodzić i wtedy prawdziwe ryby nareszcie zaczną żerować.